Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, jest godzina 8, a ja mam troszkę więcej czasu od rana. Dlatego jak widzicie jestem sauté, piję sobie kawkę. No i postanowiłam, że w związku z tym, że mam więcej czasu, to nagram takiego vloga makijażowego z produktami, które testuję już od dawna. I jak widzicie, ja jestem jeszcze trochę w rozgardiaszu, mam mokre, świeżo umyte włosy. A od razu będzie pytanie, dlaczego myję rano, skoro mówiłam, że myję wieczorem w poprzednim vlogu. Nie, generalnie myję wieczorem, ale jeżeli mam dużo czasu rano, tak jak na przykład dzisiaj, no to wolę umyć sobie je rano, bo są świeższe, wiadomo. No i co, jak widzicie, mam jeszcze płatki pod oczami. Potem Wam pokażę, co to są za płatki, dlaczego w ogóle je używam i jaka jest moja opinia na ich temat, ponieważ też zakupiłam je sobie z polecenia tutaj pewnej dziewczyny na YouTubie. No i co, w związku z tym, że dzisiaj właśnie mam jeszcze dobre 3 godziny do wyjścia, to jest to dobra okazja, żeby nagrać taki filmik, ponieważ wiadomo, to też zajmuje trochę czasu. Ja będę robiła makijaż, będę Wam pokazywała produkty i oczywiście trochę to przyspieszę i może podłożę głos, bo nie umiem jeszcze malować się mówiąc. W ogóle słuchajcie, jeżeli ktoś się będzie czepiał, wiem, powinnam się malować w pokoju. Najlepsze światło mam tam, gdzie z reguły dla Was nagrywam, czyli blisko kuchni, przy stole. No ale powiem Wam szczerze, że nigdy się tutaj nie malowałam, ponieważ nie lubię, jest mi niewygodnie. Jakoś nie wiem, w łazience mam wszystko pod ręką. Też nie ukrywajmy, jak maluję się nad umywalką, to ładniej posprzątać po pudrach, a nie tutaj ciągle na stole, gdybym sypała tymi pudrami, bronzerami, rozświetlaczami, wszystko byłoby w brokacie. Także wiem, że powinno się malować tutaj, znaczy tutaj, gdzie jest takie najlepsze światło dzienne. No ale ja w sumie już od początku, jak tu mieszkamy, od zawsze maluję się w łazience i przy sztucznym świetle. No i trudno, tak mi jest po prostu wygodnie. Co prawda nie mogę usiąść, to jest może trochę akurat niefajne, ale tam mi jest jakoś najwygodniej, wszystko mam pod ręką.
No i co? Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? Na pewno mogę Wam powiedzieć już teraz, jaką ja mam cerę. Ja mam cerę mieszaną, także wszystkie te produkty, które używam, sprawdzają się na mojej cerze mieszanej. Raczej nie mam skóry problematycznej, to znaczy zmagam się na pewno z wągrami, ale to też Wam powiem kiedyś we vlogu pielęgnacyjnym, ponieważ tam zakupiłam sobie różne maszyny, robię sobie zabiegi, peeling kawitacyjny, mikrodermabrazję, oczywiście pełno maseczek, peelingów, cudów wianków, wszystkiego co możliwe. Ja jestem maniaczką pod tym kątem testowania produktów. Szczególnie tych włosowych i pielęgnacyjnych do twarzy. No ale co jeszcze, na czym skończyłam, bo znowu się zakręciłam w akcji. Aha, o czym ja skończyłam, dobra. Raczej mam cerę nieproblematyczną, chociaż czasami są takie okresy, że mam trochę wyprysków, no na przykład teraz, tutaj w okolicy brody i ust, trochę mi się tam porobiło niefajnych rzeczy. No ale to wiecie co, to chyba jest zależne od jedzenia. U mnie chyba jeszcze też od pogody zauważyłam. Zawsze zimą jakoś mam więcej problemów z cerą. No ale nie wiem, od czego to jest zależy, nie jestem kosmetologiem. Także nie powiem Wam od strony takiej medycznej, co i jak, ale pokażę Wam na pewno, co u mnie bardzo fajnie się sprawdza. No i co mogę na pewno Wam polecić. Słuchajcie, pogoda dzisiaj jest taka nie bardzo, ale generalnie nie jest to dzisiaj dla mnie ważne, bo i tak siedzę do 17 w pracy. Także jako tako ta pogoda nie jest dla mnie dzisiaj super ważna, chociaż wpływa na nastawienie. No ale ja ostatnio... Kurde, zakręciłam się. Dobra, nie gadam już więcej. Pokażę Wam ten makijaż. Idziemy do łazienki. Ja jeszcze skorzystam z okazji takiego vloga i pokażę Wam swoje nowe pazury. O! Byłam właśnie w sobotę u dziewczyny, u której robię już paznokcie od dawien dawna i wybrałyśmy taki kolor, zobaczcie, to nie jest czerwony, chociaż w kamerze tak wygląda, ale to jest taki ceglany kolor, taki nietypowy, taki jesienny mi się wydaje. Już te ostatnie paznokcie, które miałam, wyglądały strasznie na tym poprzednim vlogu, ale wytrzymały, słuchajcie, 1,5 miesiąca, cały wyjazd na Teneryfę. Także teraz takie jesienne pazurki. Dobra, ja jestem już w łazience. Zaraz ustawię sobie aparat na statywie.
No i będę Wam pokazywała te produkty. Normalnie, słuchajcie, ja trochę przyspieszę ten film, żebyście się nie zanudzili, ale normalnie maluję się tak 15 minut. Ale teraz mam też, byłam na laminacji brwi, mam rzęsy, także no jednak trochę szybciej, bo normalnie tak około 20-25 minut. Teraz mi to zajmuje 15 minut. Także pokażę Wam wszystko. Powiem Wam trochę o tych produktach. Może nie będę podkładać głosu, tylko będę Wam pokazywała i od razu będę mówiła co i jak. Także dobra, zaczynam. To jak widzicie jest pianka z Nacomi. Już czytam. Zamyka pory i wygładza. I to jest taka pianka, którą sobie jeszcze oczyszczam buzię przed zrobieniem makijażu. Także zaczynam od tego. Aha, jeszcze muszę ściągnąć płatki. Dobra. A, płatki. Zaraz Wam pokażę płatki. Co robię z płatkami? O, to jest taka pianka w formie pianki. Pianka w formie pianki. A wiecie, jak ładnie pachnie? Takimi faktycznie piankami. <laughs> Bo zapachu pianki. Dobra. Ja tak sobie masuję chwilę, tak żeby oczyścić tą buzię przed makijażem. O. Dobra. Dobra, kolejnym etapem jest krem Morning Cappuccino z Fluffa. Energetyzujący krem na dzień dobry z ekstraktem z kombuchy. Co tu jeszcze mamy? Obudź szarą i zmęczoną cerę dzięki ekstraktowi z kombuchy i kawy. Nasz krem to solidny zastrzyk energii. Po porannym oczyszczaniu skóry nałóż niewielką ilość kremu na skórę twarzy i delikatnie wmasuj. I pokażę Wam z bliska. To jest już dosyć znany krem z marki Fluff. Mi on już się kończy, bo używam go codziennie pod makijaż. Niewiele, dosłownie tak Troszeczkę na paznokieć. I słuchajcie, mi ten krem, zaraz tylko się tu... O! Dla mnie, słuchajcie, ten krem to jest sztos. Najlepszy, jaki w ostatnim czasie testuję, ponieważ zapach ma cudowny. Uwielbiam zapach kawy i wszystko, co z kawą związane, także on pachnie, gdybyście go używali, no praktycznie samą kawą, także sam zapach rozbudza. Ma fajną konsystencję, nie klei się, szybko się wchłania, także ja zawsze używam tego kremu pod makijaż. No zawsze, jak widzicie, już kończę. Także mam też na noc, pokażę Wam. Z tej samej serii Slafa krem na noc, Sleeping Cream. Jego też używam, ale powiem Wam szczerze, że czasami zapominam, także jego jest więcej i też mega ładnie pachnie. Regenerujący krem na dobranoc po księżycowym, ale w sumie dobra, o tym powinnam powiedzieć we vlogu pielęgnacyjnym, a nie makijażowym. Także trochę się wyrwałam. Okej, dobra, jedziemy z makijażem. Dobra, no i jak mam już ten krem, to biorę gąbeczkę. Gąbeczka z iMagic. No nie będę Wam pokazywać gąbeczki, bo chyba każdy wie, jak wygląda gąbeczka, ale biorę sobie gąbeczkę z iMagic, zamawianą przez AliExpress, dosłownie, nie wiem, 5 zł. Chyba 5 zł. Moczę. No i co? I zaczynamy od podkładu. A podkład już od no, dobrego roku, jak nie dwóch, używam z Catrice HD Liquid Coverage. Tak on wygląda. Nie wiem, czasami nie wyostrza ten aparat, ale o. I słuchajcie, to jest bardzo tani podkład. Około 20 zł kosztuje na takiej w jakimś sklepie internetowym, w drogerii internetowej. No i słuchajcie, jest super matujący. Bardzo ładnie kryje, jest wodoodporny. I akurat ten odcień, jaki to jest odcień? Ivory Beige. Dla mnie jest idealny teraz, kiedy już ta opalenizna po wakacjach schodzi. No i na wakacjach, słuchajcie, nie, na Teneryfie go nie używałam, bo byłby za jasny. Na Teneryfie używałam akurat Misshy, tego podkładu. Chociaż powiem Wam szczerze, że on jest droższy, ale chyba ten mi się jakoś lepiej. Nie wiem, chyba się jakoś przyzwyczaiłam do niego bardziej. Dobra, także już nie gadam. Maluję się.
A, on jest w takim oto, w takiej pipetce. Także spoko. Ok, i mamy, słuchajcie, kolejny etap makijażu. Podkład jest już ładnie rozprowadzony, no i mamy teraz korektor pod oczy z kwasem hialuronowym z Evelina Magical Perfection. Proszę bardzo. Wiecie co, i no tak jak Wam mówiłam, ja raczej nie mam problematycznej cery, chociaż teraz trochę w tej strefie, ale usta brudne, dobra. Chociaż teraz w tej strefie tutaj, no trochę mi się porobiło takich brzydkich rzeczy, no i zawsze też go używam pod oczy, bo głównie to jest korektor pod oczy. Także nakładam sobie nawet, no w tych strefach tutaj, gdzie coś mi się nie podoba. I też rozprowadzam to gąbeczką. I teraz słuchajcie, mam też drugi korektor z Revlona. To jest już korektor w sztyfcie, którego ja używam typowo na przebarwienia, ponieważ bardzo ich nie lubię. To on świetnie kryje. Punktowo, czy na przebarwienia, czy właśnie wypryski. Bardzo dobry korektor kryjący punktowo. Także no, on w ogóle jest, słuchajcie, tak wydajny, bo ja go używam pół roku, a praktycznie w ogóle nie widać, żeby on się kończył, żeby... No nie wiem, wydaje mi się, że może mi starczyć na 2 lata, jak patrzę na to, no ale super, polecam. I tak, słuchajcie, zrobię potem przebitkę. Dobra, no i przechodzę do odkrycia 2020. Najlepszy produkt, super marka, tania, dobra i jeśli chodzi naprawdę o trwałość, jakość, to jak się sprawdza na cerze, to jest mega sztos. Firma Paese. Oto ten produkt, którego ja używam, który kocham, uwielbiam i już chyba nigdy nie zamienię. To jest puder. A słuchajcie, puder, tak jak widzicie, już jestem na końcówce, no może nie na końcówce, w połowie.
Puder tani, nie wiem ile, z 15 zł? Nie, no może 20 zł. Ja mam ten odcień, on jest, to jeszcze nie jest ten najjaśniejszy, to jest jeszcze troszkę ciemniejszy ze względu na wakacje, ale nie powiem Wam, bo nie widzę tu. Trójka, aha, dobra, trójka, no to jest trochę ciemniejszy, bo normalnie zimą używam dwójkę. I słuchajcie, świetnie matuje. Naprawdę żadne upały u mnie straszne. Tym bardziej u mnie tutaj w tej strefie. Świetnie kryje, szczególnie właśnie ten korektor punktowy. Zarąbiście. No i co? No i zaraz Wam pokażę, na końcu Wam już pokażę efekt tego. Kolejny etap to jest oczywiście bronzer z Bourjois, czekoladka, dobrze znana. Pachnie pięknie, samą czekoladką oczywiście. No i co? No nakładam sobie normalnie tak jak zawsze. Trochę tutaj na kościach policzkowych. Trochę tutaj. Tak delikatnie. O, włosy już mam prawie suche, także zaraz będzie można ściągnąć już sobie ręcznik. Trochę tutaj. No ale tak delikatnie już teraz, bez przesady. Już nie jestem teraz tak opalona. No i biorę kolejne odkrycie, ale z tego roku, z wakacji. Rozświetlacz marki Wibo, Flawless Goodness. Tak on wygląda. Też bardzo tani rozświetlacz. Ja go już troszkę używam. I zobaczcie, on ma bardzo dużo drobinek, także jest to super rozświetlacz. Taki na lato, żeby tak fajnie te drobinki mieniły się w słońcu. Teraz co prawda już Kończę używanie jego. Będzie musiał poczekać znowu na sezon letni, dlatego że on no, ma bardzo dużo tych drobinek, które są faktycznie widoczne. I tak na zimę nie do końca aż mi się to podoba. Latem jest super. Latem jest super, jak świeci słońce. Fajnie to wygląda, a teraz no myślę, że już tak jeden z ostatnich razy, bo normalnie używam takiego rozświetlacza, który nie ma w sobie tak widocznych drobinek, bo ten jednak ma dosyć spore. No więc, ale fajnie, super się sprawdza, naprawdę, latem jest bardzo fajny. No i też trochę tutaj zawsze sobie nakładam. Słuchajcie, ja ekspertem od robienia makijażu też nie jestem, robię to tylko po swojemu, tak jak umiem, ale no na pewno jakiś makijażysta pewnie wytknąłby mi sporo błędów, no ale trochę jeszcze tutaj, trochę tutaj. Dobra, on z początku tak się mocno świeci, potem już będzie tak delikatniejszy. Dobra, pokażę Wam jeszcze na ręce, jak on się fajnie mieni. O ile w ogóle będzie to widać w kamerze. Nie wiem, czy widać, zaraz sprawdzę. Ale mega sztos. Na lato super rozświetlacz, także mogę polecić. Dobra, i kolejnym punktem programu będzie rozczesanie brwi i rzęs. I tak jak ja Wam mówiłam, mam ten komfort teraz, że byłam na przedłużaniu rzęs, także nie muszę ich malować, i na laminacji brwi. One są co prawda trochę jasne, ale na tą chwilę nie mam jeszcze potrzeby, żeby je jakoś tam przyciemniać. Normalnie je przyciemniam takim produktem. Z jakiej to było? Ale nie pamiętam, z jakiej to było marki, słuchajcie. The One. Kolor brązowy. O, jestem już też w połowie. Ale to jest taka pomada do brwi. Ale no na razie nie ma takiej potrzeby. Są może trochę jaśniejsze niż normalnie, ale bez przesady jest ok. No i teraz sobie rozczeszę jeszcze rzęsy. Także to jest, słuchajcie, na pewno ułatwienie, jak nie trzeba malować. A tym bardziej, że ja zawsze muszę podkręcać je zalotką. No a tutaj wystarczy tylko, wiadomo, po nocy je rozczesać.
A normalnie, jak nie mam przedłużonych rzęs, bo oczywiście nie zawsze mam, to używam tej maskary z Evelina Worried. Też bardzo tania maskara, no, marka makijażowa numer 1. Świetny produkt. Mega. Mega fajna maskara. Jeszcze Wam pokażę, jaka ma szczoteczka. O ile będzie ładnie widać. Także do moich rzęs super się sprawdza, naprawdę. Nie skleja. No i jest bardzo trwała. Dobra. To oczy gotowe i jeszcze mi zostało usta. Z reguły na co dzień używam zwykłego błyszczyku do ust, ale dzisiaj wezmę sobie, ponieważ też lubię takie nudziaki, jeśli chodzi o błyszczyki czy o pomadki. I tutaj używam teraz Golden Rose od niedawna Dream Lips Lab Liner. A po prostu kredka do ust, którą zaznaczam sobie fajnie najpierw kontur ust, żeby one się wydawały takie pełniejsze. No i dobra, jak mam już kontur, to biorę sobie błyszczyk w takim kolorze brudnego różu, powiedzmy. Taki, no, nudziakowy kolor. No i sobie nakładamy. No i słuchajcie, przyszłam do pokoju pokazać Wam swój makijaż w świetle dziennym. Tak on się oto prezentuje. Nie zwracajcie uwagi na ten bałagan na stole, ponieważ akurat robimy remanent w szafie z kurtkami. Wyciągamy zimowe kurtki, zimowe może nie, jesienne kurtki i trochę tutaj jeszcze mam do zrobienia. Także co? W dniu dzisiejszym... Aha, dobra, nie będę kończyć. Zapomniałam o tych płatkach. Idę po płatki. Dobra, wróciłam do łazienki i to są jeszcze te płatki z początku, które miałam i oczywiście zapomniałam Wam o nich powiedzieć, także wracam do nich. To jest marka Petit Fille. Nie wiem szczerze mówiąc, jak to przeczytać, ale dobra. To są płatki hydrożelowe do rozjaśniające, rozświetlające to, no tak, dobra, tutaj, aha, wszystko po, aha, robione w Korei, okej. Płatki rozświetlające, Likwidujące cienie pod oczami. Ja, słuchajcie, nie używam ich codziennie, ale tak raz na 2-3 dni, właśnie rano przed makijażem około 15 minut, jak mam czas trochę dłużej. Tak też jest zalecane. I słuchajcie, otworzę i Wam może pokażę. Dobra, bo tu mam jeszcze te kosmetyki, bo chcę Wam pokazać. Otwieram. O dobra. Tak one wyglądają. Trochę mi się tutaj... Okej. Płatki w formie hydrożelowej. One wyglądają tutaj na bardzo takie wodniste, ale powiem Wam szczerze, że w ogóle nie spływają. Ja mogę z nimi nawet myć włosy i one nie schodzą z twarzy, nie spływają, także jest ok. I pokażę Wam, o właśnie, mam od nich opakowanie. Momencik. Mam od nich opakowanie. Dobra. Tu chyba jest coś po polsku. Tak one wyglądają. Też zamówiłam je przez stronę internetową, jakieś drogerię internetową, ale to musicie sobie wpisać nazwę i wygooglować. O, dobra, mamy. Rozświetlająco hydrożelowe płatki pod oczy z ekstraktem z rumianku. No i dobra, nie będę Wam tego wszystkiego czytać. To już, jeżeli ktoś jest zainteresowany, sobie poczyta, ale mogę Wam również je polecić. Ja też zaczęłam ich używać z polecenia blogerki i naprawdę są bardzo dobre. Może przy użytkowaniu codziennie byłby lepszy efekt, no ale też nie miałabym na to czasu, także używam je tak co drugi, trzeci dzień i fajnie się sprawdzają, ponieważ no ja też cienie pod oczami niestety mam. Dobra, słuchajcie, ja będę już kończyć. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie oczywiście łapki w górę. Ale ja wyglądam śmiesznie. Dobra. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie oczywiście łapki w górę. Zostawcie subskrypcję. No i zapraszam do pisania komentarzy. A jeszcze dziewczyny w komentarzach wstawię Wam linki. Poszukam się znaleźć wszystkie linki do tych kosmetyków, żebyście miały łatwiejszy dostęp, bo może akurat coś komuś przypasuje. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Pierwszy mój film makijażowy.
Myślę, że będzie więcej jakichś nowości i słuchajcie, wstawię Wam jeszcze przebitki, ponieważ widzę teraz w aparacie, sprawdzałam, że nie wszystko aparat fajnie wyostrzył te produkty, dlatego zrobię Wam jeszcze małą przebitkę. No i co? Zapraszam do oglądania kolejnego filmiku. Buziaczki, pa!